Zadanie dwudzieste trzecie. Cztery liczby dwa, trzy, a oraz osiem tworzące zestaw danych są uporządkowane rosnąco. Mediana tego zestawu czterech danych jest równa medianie zestawu pięciu danych pięć, trzy, sześć, osiem oraz dwa. Zatem A, czyli z tego pierwszego zestawu, jest równe siedem, sześć, pięć, cztery. I musimy wybrać właściwą odpowiedź. No i teraz, żeby takie zadanie móc poprawnie rozwiązać, to musimy wiedzieć, czym jest mediana. Meda-, mediana jest związana z ciągiem liczb i jest to wartość środkowa tego ciągu. Ale żeby medianę wyznaczyć, to musimy tutaj dokonać trzech kroków, w zasadzie dwóch. Po pierwsze musimy uporządkować liczby zestawu. No i teraz, jeżeli liczebność tego zbioru jest nieparzysta, to drugim krokiem będzie po prostu wybór tej środkowej wartości. Natomiast jeżeli liczebność jest parzysta, to drugim krokiem będzie wybranie dwóch środkowych wartości oraz wyznaczenie ich średniej arytmetycznej. No i teraz popatrz, ten pierwszy zbiór, czyli ten zbiór, który mamy tutaj, my sobie oznaczymy jako zbiór A i zapiszemy, że zbiór A to się równa dwa, trzy, A oraz osiem. Natomiast ten drugi zbiór oznaczymy sobie literką B i tutaj też wypiszemy wartości liczbowe, które one, które znajdują się tu wewnątrz. Przy czym zwróć uwagę, co ja tutaj zrobiłam. Ja po prostu przepisałam te wartości liczbowe, nie ustawiając ich w szeregu rosnąco. Dlatego teraz ustawię je w sposób rosnący i zbiór B będzie wyglądał następująco. Będzie tutaj liczba dwa, trzy, pięć, sześć oraz osiem. No i teraz popatrz. W zbiorze B mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mamy pięć wartości liczbowych. Czyli tutaj wartością mediany będzie wartość środkowa, czyli liczba pięć. Dlatego tutaj zapiszę, że medianą tego zbioru, nazwę to jako M, M E jeden, jest równe pięć. I teraz, skoro mamy wyznaczyć także medianę, czy mamy związek z medianą ze zbioru A, to tą medianę nazwiemy jako M E. I teraz M E dwa. I teraz my wiemy, że mediana pierwszego zbioru jest dokładnie taka sama jak mediana zbioru drugiego i ona w takiej sytuacji jest równa pięć. Czyli Tą wiadomość teraz będziemy dalej wykorzystywać, ale zwróć uwagę, że liczebność zbioru tego pierwszego, czyli zbioru A, jest parzysta i wynosi cztery. Więc zgodnie z tym, co zapisałam tutaj w tej zielonej ramce, żeby wyznaczyć medianę tego drugiego zbioru, to my po prostu musimy wziąć tutaj dwa środkowe elementy, czyli trzy oraz A, i podzielić je na dwa, czyli po prostu wyznaczamy tutaj średnią arytmetyczną dwóch środkowych wyrazów tego, tego zbioru. I teraz my wiemy, że ta mediana druga jest również równa pięć, stąd prawdziwe jest następujące równanie. trzy plus a dzielone na dwa jest równe pięć. Otrzymaliśmy takie równanie, jakie widzisz. Teraz to równanie należy rozwiązać. W jaki sposób? No, na pewno przemnożymy obustronnie przez dwa to równanie po to, żeby pozbyć się mianownika po lewej stronie. Otrzymujemy tutaj trzy plus a, które jest równe dziesięć. No i teraz trójkę musimy przenieść na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, więc otrzymujemy tutaj a równe dziesięć odjąć trzy, więc a jest równe siedem. I to już jest odpowiedź do naszego zadania i tutaj zaznaczamy tylko odpowiedź A.